Gdyby gangsterskimi metodami posługiwał się minister spraw wewnętrznych i administracji, któremu podlegają służby zwalczające najgroźniejszych bandziorów, to być może, chociaż w okolicznościach, których nie sposób mi sobie wyobrazić, byłoby to jakoś do wytłumaczenia. Ale jeżeli bezprawnymi groźbami posługuje się minister kultury i dziedzictwa narodowego, w dodatku kobieta, a minister nauki i szkolnictwa wyższego posługuje się bezczelnym szantażem, to znaczy, że w rządzie Donalda Tuska mamy do czynienia z tak głębokim upadkiem obyczajów, z jakim nie mieliśmy do czynienia nigdy w historii trzeciej Rzeczypospolitej. A o szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się Państwu i witam w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, miejscu, w którym gromadzą się polscy patrioci, wokół którego budujemy społeczność biało-czerwonych serc. I bardzo Państwu dziękuję, że jest nas tutaj już niemal czterdzieści tysięcy. czterdzieści tysięcy osób, dla których polskość to wartość, polskość to normalność, polska kultura to źródło inspiracji i tożsamości, a wspaniała polska historia stanowi dla nas wszystkich źródło zbiorowej dumy. Dziękuję, że są Państwo ze mną i jak zwykle bardzo proszę o kolejne subskrypcje kanału, ponieważ ta jedna prosta rzecz, to jedno kliknięcie powoduje, że treści, które tutaj głoszę, czyli komentarze do rzeczywistości społeczno-politycznej wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, niosą się szerzej po YouTubie i docierają do większego grona naszych rodaków. Dlatego bardzo proszę, bądźmy razem, subskrybujcie kanał, budujmy siłę tej społeczności, której wszyscy możemy być równoprawnymi członkami. Drodzy Państwo, ostatnie informacje dotyczące metod sprawowania władzy przez ministrów Donalda Tuska są iście szokujące. Oto Karolina Rozwód, pani, która jest od niedawna, zaledwie od czerwca, dyrektorem Państwowego Instytutu Sztuki Filmowej, złożyła rezygnację. trzydziestego października miało to miejsce, po czym tę rezygnację właśnie wycofała. Dlaczego? Bo poinformowała opinię publiczną w liście, który skierowała na ręce minister kultury Hanny Wróblewskiej, że została do tej rezygnacji zmuszona bezprawną groźbą. W tle mają być, jak twierdzi pani minister, rzekome nieprawidłowości finansowe, rzekome malwersacje, jakieś wątpliwości dotyczące wydatkowania pieniędzy na konkretne produkcje filmowe. Dodam tylko na marginesie, że oczywiście antyklerykalne, bo pani Karolina Rozwód to nie jest żadna nominatka Prawa i Sprawiedliwości, która się jeszcze ostała w Polskim Instytucie Sztuki Filmowej. Wręcz przeciwnie, ona została powołana w czerwcu już przez rząd Platformy Obywatelskiej, a teraz ten sam rząd chce ją odwoływać. Odwoływać ją chce minister kultury i dziedzictwa narodowego, a żeby ją do tego zmusić, posłużyła się bezprawną groźbą właśnie polegającą na tym, że do prokuratury zostaną skierowane doniesienia na działalność pani Karoliny Rozwód. To, proszę Państwa, się w głowie nie mieści, żeby dymisja następowała zaledwie kilka tygodni po powołaniu, no dosłownie kilka miesięcy, ale to tak naprawdę tygodni jest najwyżej kilkanaście. I jeszcze, żeby minister, chcąc tę dymisję wymusić, posługiwała się bezprawną groźbą. A tak twierdzi Karolina Rozwód, która najpierw zgodziła się na odejście ze stanowiska, ale później stwierdziła, że nie, że ona jednak ma swoją godność, że będzie bronić swojego dobrego imienia i w związku z tym wycofuje dymisję, która została na niej wymuszona. Jeżeli metody stosowane przez minister kultury i dziedzictwa narodowego są dla Państwa niesmacznym zaskoczeniem, to usiądźcie, dlatego że to, co robi Dariusz Wieczorek, minister nauki i szkolnictwa wyższego, jest iście szokujące. On bowiem pozwala sobie na bezczelne, praktycznie gangsterskie groźby, co ujawnił profesor Andrzej Dybczyński, prezes sieci badawczej Łukasiewicz. Otóż, jak się okazuje, siódmego lutego minister Dariusz Wieczorek wezwał do siebie profesora Andrzeja Dybczyńskiego i jako nominatowi rządu Prawa i Sprawiedliwości, choć bezpartyjnemu i niezwykle cenionemu w całym środowisku naukowym, przekazał mu niespecjalnie zawoalowaną prośbę o dymisję, o to, żeby ustąpił ze stanowiska, bo minister chce do sieci badawczej Łukasiewicz wsadzić swoich ludzi i nie krył się absolutnie z tymi intencjami. Profesor Andrzej Dybczyński, jako człowiek rozumiejący, że zmiana władzy może powodować zmianę obsady nawet tak apolitycznych stanowisk, jak stanowisko prezesa sieci naukowej, sieci badawczej Łukasiewicz, niezwykle prestiżowej dla polskiej nauki, zgodził się odejść. Ale proszę Państwa, najciekawsze jest to, co nastąpiło później. Minister zażądał bowiem podpisania przez profesora Andrzeja Dybczyńskiego dokumentu, w którym zrzeka się on należnej mu sześciomiesięcznej odprawy związanej z rozwiązaniem kontraktu, pięcioletniego kontraktu, jaki wiązał profesora z siecią badawczą Łukasiewicz. I tu, proszę Państwa, już dosłowny cytat. Jeżeli pan nie podpisze, to zniszczę pana wizerunek w mediach, tak że nigdzie już nie znajdzie pan pracy. Takimi słowami do jednego z najwybitniejszych polskich naukowców miał się zwrócić Dariusz Wieczorek, polityczny kacyk z lewicy, który został wsadzony w rządzie trzynastego grudnia na stołek minister, ministra nauki. Jednocześnie grożąc, że jeżeli się na to nie zgodzi, jeżeli ten szantaż nie podziała, to bardzo mocno tego pan profesor pożałuje. Tacy, proszę Państwa, barbarzyńcy kulturowi dzisiaj nami rządzą, rządzą polską kulturą i polską nauką. Już nie wspomnę o wyczynach ministra Gduli, noszącego niestety takie samo nazwisko jak ja, chociaż jak już wielokrotnie podkreślałem, nic nas nie łączy, ani towarzysko, ani rodzinnie, ani w żaden inny sposób. Również światopoglądowo jesteśmy na zupełnie innych biegunach.
Ci ludzie niszczą polską naukę, ci ludzie niszczą polską kulturę. Wiedzą Państwo, co się dzieje w muzeach, jakie są skandaliczne obsady stanowisk. Między innymi prezesem Instytutu Pileckiego został doradca ministra spraw zagranicznych, doradca premiera, który jest tak bardzo proniemiecki, że twierdzi, iż to Polska powinna być może zapłacić Niemcom za to, że przejęliśmy tak cenne ziemie zachodnie i doszło do wypędzenia, jak mówi pan profesor, wypędzenia Niemców z tych ziem. Nie ma znaczenia, że to Niemcy rozpętali wojnę, że to Niemcy zniszczyli nasz kraj, że to Niemcy doprowadzili do śmierci ponad pięciu milionów naszych rodaków. Nie, teraz pan profesor, który żyje z grantów niemieckich, który jest niemieckim sługusem, bo tak go trzeba nazwać, ponieważ zawsze jest gotów niemiecką narrację podtrzymać i rozwijać, a polskiej nigdy nie broni. Teraz tacy ludzie, proszę Państwa, rządzą naszym państwem i naszymi instytucjami, hańbiąc między innymi imię Witolda Pileckiego, bo pan profesor został właśnie tego instytutu dyrektorem. Tu polecam Państwu komentarz Roberta Mazurka na kanale Zero do tej sprawy. Wczoraj się ukazał, warto go wysłuchać. A tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Proszę wybaczyć, że się uniosłem, że troszkę nie zapanowałem nad emocjami, ale to, co robią ci kulturowi barbarzyńcy z naszym państwem, naprawdę nie pozwala na spokojne reakcje. Zapewniam jednak, że już się opanowuję i w następnych komentarzach będę jak zwykle bardziej wyważony. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie, kłaniam się, do zobaczenia.